Ludzka Strona Ekonomii. Zaprasza Jacek Gratkiewicz.
Dwa banknoty. Jeden fałszywy, drugi prawdziwy. Jak je rozróżnić i jak nie dać się oszukać? O tym porozmawiamy z ekspertem Narodowego Banku Polskiego. Jak nie dać się oszukać?
Przede wszystkim najpierw, choć przez chwilę, przez sekundę przyjrzeć się banknotowi w normalnych transakcjach gotówkowych. Często zdarza się tak, że już na pierwszy rzut oka możemy rozpoznać, że mamy do czynienia z banknotem podejrzanym co do autentyczności. Albo na przykład widzimy, że zamiast władcy jest postać z kreskówki, albo ktoś dorysował jedno zero. Takie fałszerstwa też się zdarzają.
Czy to jest możliwe, że te fałszerstwa są tak naiwne?
Oczywiście zdarzają się też fałszerstwa bardzo zaawansowane, ale w większości przypadków rzeczywiście są to fałszerstwa dosyć proste i nieskomplikowane.
Jakie są te podstawowe zasady przy rozróżnianiu fałszywych i prawdziwych banknotów?
Najpierw przez chwilę dotykamy banknot i czujemy, że papier jest tak zwanym papierem banknotowym. Następnie mamy takie cztery proste zasady. Popatrz pod światło. Kilka elementów możemy tutaj szybko sprawdzić. W lewym dolnym rogu znak wodny, nitka zabezpieczająca na lewo od wizerunku władcy. Po prawej stronie tak zwany wizerunek recto verso, czyli obustronnie uzupełniający się nadruk na przedniej i na tylnej stronie banknotu. Oprócz tego mamy elementy przechyl. Takim typowym banknotem przechyl w nowej serii banknotów jest po prawej stronie na banknocie 100-złotowym farba zmienna optycznie, która zmienia swój kolor od złotego do zielonego. Oprócz tego mamy również elementy wypukłe na banknocie. Kiedy dotkniemy go, to na przykład wizerunek władcy, ta górna belka tutaj, te elementy oznaczające nominały są wydrukowane specjalną farbą stalorytniczą, którą bardzo trudno podrobić. To jest kilka elementów i co ważne, zaraz to zresztą pokażę na przykładach, trzeba spojrzeć na co najmniej dwa różne typy zabezpieczeń, bo jeden fałszerzowi może się udać podrobić.
Najczęściej fałszowanymi banknotami są?
Najczęściej fałszowanymi banknotami są banknoty 100-złotowe.
Co musimy zrobić w momencie, kiedy trafimy na fałszywy banknot?
Koniecznie musimy go zgłosić na policję, ponieważ próba wprowadzania banknotów fałszywych do obiegu jest zagrożona bardzo wysoką karą od 5 lat więzienia lub karą pozbawienia wolności 25 lat. W związku z tym, jeśli banknot budzi nasze podejrzenie, możemy pójść i zapytać na przykład w którymś z oddziałów banków komercyjnych. Osoby tam pracujące posiadają przeszkolenie w tej sprawie, lub też pójść na policję. Oczywiście banknot, jeśli będzie fałszywy lub będzie budził podejrzenie co do autentyczności, zostanie zatrzymany. No ale z drugiej strony pamiętajmy, że nie wolno nam, nikomu z nas wprowadzać banknotów fałszywych do obiegu.
I na koniec ku przestrodze najczęściej podrabianym banknotem jest banknot 100-złotowy. Pamiętajcie, zawsze sprawdzajcie otrzymane banknoty.
Ludzka Strona Ekonomii. W każdą sobotę po 9:00. Zaprasza Jacek Gratkiewicz.